Hello wszystkim! Jak udało mi się wytrwać ostatnie 2 miesiące bez słodyczy? Przypominam, że byłem niedawno od nich uzależniony, co po mnie można łatwo zobaczyć. To głównie przez te słodycze jestem w takiej formie, w jakiej jestem. Ale udało mi się już zażegnać ten problem. Natomiast teraz będziemy rozwiązywać kolejne problemy mojej ogromnej wagi. Ale to po kolei, to nie jest tak, że nawyk możemy wyeliminować. Nie ma czegoś takiego, że możemy sobie wziąć, nie wiem, telefon, który zawsze oglądamy rano, Instagrama przeglądamy, Facebooka i możemy sobie to po prostu teraz wstać rano i pozbyć się tego nawyku. Nie da się. To jest cały proces, to trzeba na spokojnie, to trzeba przemyślanie. Silna wola nie istnieje, moi drodzy, więc no musimy to robić naprawdę odpowiedzialnie, konsekwentnie. Ja się pozbywam, zastępuję moje złe nawyki dobrymi, ale powoli, spokojnie. To nie jest tak, że można sobie taką formę zrobić z dnia na dzień. Ja do tego stanu, do którego się doprowadziłem, nie doprowadziłem się w jeden miesiąc, dwa, trzy. To trwało naprawdę długo. Ja już mam 22 lata i tak naprawdę byłem przez rok, dwa tylko w takiej dobrej formie. Ważniejsze to jest zrozumieć, jaki mamy tak naprawdę ten zły nawyk, o co w tym chodzi, skąd on się wziął i jaki to jest ten nawyk, prawda? Zawsze na przykład sobie siadałem do komputera i jadłem wtedy jakieś słodycze, no co nie jest dobrym rozwiązaniem tak naprawdę, no bo siedzimy, nie dość, że czasami kilka godzin, jak mamy jakąś pracę, ja pracuję przed komputerem, nagrywam filmy, montuję przed komputerem i tak dalej, prawda? Więc u mnie tego siedzenia przed kompem jest dużo. Dlatego możemy sobie zastąpić ten nawyk jedzenia słodyczy czymś innym. Ale każdy nawyk, który robimy, każda czynność jest wywoływany jakimś bodźcem. U mnie ten bodziec na przykład było właśnie położenie się wieczorem do łóżka. Wtedy lubiłem sobie wziąć coś słodkiego czy coś tego typu. Albo właśnie wyjście przejście do komputera, co nie? Usiądziecie, żeby sobie przejście do stanowiska komputerowego, gdzie sobie siadałem i oczywiście siadałem przy tym komputerze i właśnie wtedy wybrałem jakieś słodycze, żeby podczas tego montażu czy coś jeszcze coś robić. Jeżeli chodzi u mnie ten nawyk w bodziec, to najpierw bodziec u mnie to było na przykład pójście i przejście do stanowiska komputerowego. To jest bodziec. I teraz ten bodziec wywoływał, moi drodzy, jedzenie słodyczy. Czyli mamy już reakcję na ten bodziec, czyli ten nawyk zły słodycze. No i po trzecie była nagroda oczywiście, no czyli coś słodkiego, tam wywoływanie jakieś u siebie, no co wywołują słodycze, no jakieś tam endorfiny są dostarczane czy coś. Wywołujemy sobie tą przyjemność z jedzenia słodyczy, to jest nagroda. Także mamy trzy czynniki, które trzeba zmienić, zastąpić czymś, a dokładnie tylko ten jeden w środku. Dokładnie tylko ten jeden w środku, tak, to jest tak proste, czyli bodziec, wejście do komputera, nagroda, nagroda, przyjemność. I teraz zmieniamy tą rzecz w środku, czyli było to jedzenie słodyczy. Wymieniamy na coś innego. To może być na przykład wzięcie jakiegoś słodkiego owoca sobie, no bo to w moim przypadku nie sprawdza się tak, że ja sobie wezmę marchewki, które nie są dobre, ale niby też mogę tak naprawdę sobie je przekąsić, coś takiego, ale po tych nagrewkach, po tych marchewkach nie mam tego wyrzutu, tej nagrody na koniec, prawda? Więc to musi być też coś Dobrego. Zostawcie teraz jeszcze followka, moi drodzy, subskrypcję, dokładnie tutaj macie na tym iPhone'ie ją przypiętą i lecimy z podpunktami po kolei. Numer 1. Dużo kawy. Piję kawę, nie piję kilku filiżanek, jak piję przeważnie sobie w kubku, jedną rano, po prostu wtedy, kiedy tak naprawdę często sięgałem też po jakieś słodycze, czyli zaraz z rana, po wstaniu, kawę słodką, ja lubię z mlekiem, dużo mleka, tak praktycznie pół szklanki mojej sobie kubka zalewam sobie wodą i drugie pół mlekiem. I słodziki, często 3-4 takie tapsy sobie wrzucam, przez to jest to słodkie, dostarcza mi słodyczy rano, i dodatkowo 30 kalorii tam około, także no nawet tego nie wliczam. Druga sprawa to są napoje zero, które ja uwielbiam, jakiś Pepsi Max, zwłaszcza Pepsi Max, ale jak pijemy kolę zero, to po prostu nie jest tak źle tak naprawdę, no bo tam tak naprawdę słodziki, nie dostarczamy tego cukru, zero kalorii to ma, no po prostu, no lepiej tego nie pić za dużo, ale no jak się wypijem taką jedną butelkę nawet litrową na dzień, chociaż ja nawet tak często nie piję, a zazwyczaj dwie w tygodniu tam po litrze, co nie? Nawet nie, nawet rzadziej czasami, a to mi dostarcza dużą słodycz. Kiedyś ja piłem to regularniej, ale teraz już nie muszę, po prostu ja już tego pociągu do słodyczy nie czuję. Na początku możemy pić po prostu częściej, potem też powoli ograniczać. Teraz, moim zdaniem, game changer, jedna z no dobra, tu jest wszystko tak naprawdę bardzo ważne, ale tak naprawdę rzecz, która moim zdaniem bardzo dużo mi pomogła, czyli zamienniki słodyczy. Bo ja sobie ustaliłem takie coś, że ja tych słodyczy nie będę jadł, ale takich słodyczy, gdzie jest masa cukru. Ale jeżeli mam teraz słodycze bez dodatku cukru, których jest coraz więcej na rynku, tak naprawdę teraz jest jakiś Magnum bez cukru, czyli lody możemy sobie jeść, mamy tam jakieś różne serki bez cukru, mamy naprawdę, nawet delicje są bez cukru, moi drodzy. Tak naprawdę tego jest cała masa, także baton Kizers, ja często jadłem właśnie batona Kizers. Najbardziej lubię, jak ten baton, oprócz tego, że nie ma cukru, ten słodycz, a oprócz tego, że nie ma cukru, to jeszcze jest wzbogacony o dodatkowe proteiny. Także wtedy mamy taką bombę super fajną. I moim zdaniem jest to zajebisty zamiennik, który mi bardzo pomaga, bo jak czasami mam serio ochotę zjeść coś typu takiej konsystencji batonowej, jak baton albo loda, to właśnie sięgam po takie coś, wtedy to jest bez cukru. U mnie, ja sobie ustaliłem, że mi to challenge'u nie przerywa. Dla mnie jest spoko, też nie jem zbyt często takiego czegoś, najczęściej 2 razy w tygodniu. Kolejna sprawa to są po prostu zajebiste owsianki, jakieś na słodko, czyli wzbogacamy to właśnie słodzikami, wzbogacamy to białkiem smakowym, który dostarcza nam zajebistego smaku i to, że jestem mega prześwietlony, nie chcę taki być prześwietlony. Możemy dodać tam jakieś kawy, cappuccino na przykład, także no mamy tam jakiś cynamon, kakao i tak dalej. Wychodzi nam naprawdę zajebiste, wzbogacamy to jeszcze owocami słodkimi, także wychodzi naprawdę zajebiście. I to jest słodki posiłek i zdrowy, słodki pod tym, że dostarcza nam słodycz, ale nie dostarcza nam tego cukru.
Tego cukru dodatkowego, bo cukier jest w słodyczach, ale on w słodyczach, cukier jest w owocach, ale on jest spoko, ten cukier. Tak jak wiecie też, ja was wszystkich poinformowałem, że taki challenge sobie zaczynam. Jeżeli nie wiecie o tym, to może po prostu nie śledzicie mnie dosadnie dobrze. Macie tutaj link do mojego Instagrama, tam się często tym chwalę. Przypominam, że challenge cały czas trwa bez słodyczy. On zaczął się nawet wcześniej niż 2 miesiące temu, ale przerwałem go ze względu na to, że musiałem spróbować donatów ekipy. Tak po prostu sobie chciałem, ale to było tam 2 tygodnie, także byłoby teraz 2 tygodnie dłużej, ale przerwałem, żeby tak spróbować i w sumie spoko. No i tak to sobie ciągnę i także to jest ważne poinformować wszystkich, bo potem mamy takie coś, że na przykład ktoś się nas zapyta, jak ci idzie ten challenge bez słodyczy? I jak zrezygnujemy przed tym czasem, to będziemy mieli w głowie i kurde, zrezygnuję, co ja mu potem powiem, że zrezygnowałem, że jestem lamus, także to nas troszeczkę tam podbudowywuje, żeby się w tym trzymać, bo jak ktoś zapyta nas, jak idzie, to chcemy mu powiedzieć na pewno, że jest git, niż mu się tłumaczyć, że coś nie tak. Kolejną sprawą jest po prostu realny cel, który sobie ustalamy. To nie jest tak, że na przykład dajemy sobie do końca życia nie będę jadł słodyczy. Dajmy sobie na przykład, że nie będę jadł słodyczy dzisiaj, nie będę i tak codziennie, co nie? Nie będę jadł słodyczy dzisiaj i tak codziennie. To jest najlepsze, ale ja sobie na przykład lubię ustalić cel na przykład rok, 2, 3. Ogólnie sobie ustaliłem tutaj cel do świąt, czyli 24, 23 grudnia tego roku jest mój ostatni dzień tego challenge'u. Potem sobie zjem pewnie coś słodkiego przez święta, a potem po prostu mi się wydaje już, że taki długi czas bez słodyczy sprawi, że ja już nie będę miał na nie ochoty, tak jak miałem wcześniej. Nawet jest szansa, że podczas świąt nie sięgnę zbyt dużo po te słodycze, na przykład podczas Wielkanocy nie zjadłem nic słodkiego, żadnego ciasta, nic takiego, także no jest zajebiście, ja się cieszę z tego. Możemy też sobie właśnie wykonywać sami jakieś tam tak naprawdę takie świąteczne rzeczy typu ciasta fit, bez cukru i tak dalej, z białkiem i to też wychodzi spoko, możemy sobie to jeść. Nam to uzupełni słodycz, którą potrzebujemy. I to nie jest tak też, że słodycze są złe tak całkowicie i nie powinniśmy ich w ogóle jeść. Jak ktoś chce, to niech sobie je te słodycze. Ja nie chcę, sobie tak ustaliłem, to nie jest rzecz, którą musimy wprowadzić, żeby schudnąć. Nie musimy tego, bo możemy to wliczać sobie normalnie, ale ja chcę po prostu zrezygnować. No kolejna sprawa, o której wszyscy musimy pamiętać, to jest bardzo ważne zawsze, nie tylko podczas takiego challenge'u, czyli duża ilość wody. Ja tak na co dzień nie lubię popijać sobie takiej zwykłej wody. Po treningu, czy jakąś aktywność fizyczną, gdy mi się chce pić, to tak, ale tak na co dzień wolę na przykład jakąś troszeczkę tą wodę sobie osłodzić, czyli na przykład dodaję właśnie te tapsy słodzika, cytrynę, czy ewentualnie jakiś bolero i taki właśnie aromat do wody. Ważną sprawą też u mnie przynajmniej było to, żeby sobie zapełnić te dni, zapełnić je jakoś, żeby mi się po prostu nie nudziło, no bo ja, jak mi się nudzi, to też lubię sobie coś zjeść po prostu wtedy. Dużo, dużo też myślę wtedy bardziej o takim jedzeniu, więc dużo lepiej właśnie sobie taki dzień zapełnić i wypełnić go po brzegi. Czyli dużo aktywności po prostu mieć, czyli często sobie wychodzić gdzieś na dwór, Ewentualnie zająć się czymś, jakąś pasją, hobby swoim, czy tak jak ja na przykład teraz robię, nagrywać jakieś filmy, czy ewentualnie TikToka ja mam też, gdzie sobie dodaję Instagrama, Twittera, także ja mam tych zajęć dużo, oprócz tego mam też swoją pracę. Rzecz, o której też już dzisiaj wspominałem, to jest kolejna sprawa, czyli słodkie owoce, banany, jakieś grejpfruty, jakieś, no dużo słodyczy po prostu, kiwi, jabłka słodkie i tak dalej. To też jest kolejna sprawa i rzecz, która nam dostarcza słodkiego, a jest zdrowa, przyjemna. Da nam tą nagrodę i możemy nawet to jeść właśnie w tych sytuacjach, gdzie jest ten bodziec, który nam wywołuje jakiś nawyk, żeby właśnie po prostu ten zły nawyk zastąpić sobie tym dobrym. Kolejna sprawa, czyli słodzik spożywczy, tak to sobie zapisałem w notatniku jako kolejny podpunkt, ale to jest po prostu zwykły słodzik, nie musi to być ten w tapsach, który ja używam, może to być jakiś ksylitol, erytrytol i tego typu sprawy, po prostu ja to lubię dodawać wszędzie, gdzie się da tak naprawdę. Czym więcej tego słodzika, tym bardziej słodko i tym bardziej dla mnie git, bo ja lubię po prostu na słodko dużo rzeczy. Na słono też lubię, ale tutaj jest główny odcinek o tym, jak się pozbyć, jak ja się pozbyłem słodyczy. Taki w tapsach po prostu ja używam, bo jest najtańszy, tego jest masa i to można sobie dodać praktycznie wszędzie, nawet do jakichś ciast i tego typu rzeczy, fit ciast, gdzie po prostu rozpuszczamy sobie ten słodzik w ciepłej wodzie tam minimalnie i dodajemy i to wtedy nam mocno, mocno, mocno słodzi wszystko, mocno, mocno słodzi, jest zajebiste. 11. już rzecz, przedostatnia, czyli po prostu kroki, kroki, treningi i tak dalej, ponieważ jak wykonamy w ciągu dnia te 10 tysięcy kroków, czy wykonamy więcej, czy nawet 6 tysięcy, potem ewentualnie lub zrobimy trening jakiś siłowy na siłowni, czy w domu, kalistenika, podciągania pompki jakieś i tego typu rzeczy, czy ewentualnie pobiegamy, no cokolwiek, rower, po prostu nie będziemy chcieli tego często zwalić po prostu, tego wysiłku. Zobaczymy, że to jest naprawdę kosztowne i to nie spala aż tak dużo kalorii, jak możemy przejeść, bo zawsze przejeść można wszystko, a jeżeli zobaczymy, że ten wysiłek był naprawdę intensywny i poświęciliśmy się mu, to nie będziemy chcieli tak za bardzo tego zepsuć. To jest taka jakby, wiecie, dodatkowa rzecz. No oprócz tego, że to jest zdrowie i warto kroki robić, treningi i tak dalej, no to nie muszę chyba nikomu tłumaczyć, ale to, że nam dodaje nam, przynajmniej mi, takiego czegoś, że ja po tym wszystkim, moi drodzy, nie chcę tego zawalić, nie chcę tego po prostu zawalić, to jest in plus, na korzyść do przodu i to oddaje mocno. Ostatnia rzecz, jaka została, muszę sobie sprawdzić i to jest właśnie luźne podejście. Luźne podejście do tego wszystkiego, czyli to nie jest tak, że muszę odstawić słodycze i koniec, jak tego nie zrobię, to się kurwa zajebie. To jest tak po prostu u mnie, że ja te słodycze odstawiam, bo chcę. Jeżeli kiedykolwiek zachcę sobie do tego wrócić, to spoko, nic się nie stanie. To jest luźne podejście. Tutaj nie ma żadnej restrykcji, tutaj nie ma czegoś takiego, że ja bez tych słodyczy, jak będę je jadł, to nie schudnę nigdy. To nie jest tak, bo już schudłem jedząc słodycze praktycznie codziennie, a teraz po prostu chcę schudnąć nie jedząc tych słodyczy. Po prostu chcę sobie to wyeliminować, dodając sobie po prostu kolejny challenge do mojego życia. To my sobie tutaj wszystko luźno kreujemy. Ja od tego czasu mam naprawdę lepsze życie, moim zdaniem, Z takim luźnym podejściem. Teraz jestem w okresie przejściowym w życiu. Tak jak to na przykład jest w piłce nożnej, bo ja lubię piłkę nożną Real Madryt. Tam jest Real Madryt, który jest w okresie przejściowym. Czyli nie ma parcia na te wszystkie trofea, puchary i tak dalej, tylko sobie po prostu spokojnie odbudowuje klub cały, stadion i tak dalej, oszczędności, bez wydatków, bez wielkich transferów, a mimo to w tym okresie przejściowym potrafią wygrać Ligę Mistrzów i Ligę. Czajcie to? Możecie mieć okres przejściowy, który nie trwa tydzień, dwa, tylko możecie wziąć pod uwagę, że pracujecie teraz w pracy, jesteście grubi i tak dalej, nic wam nie wychodzi i macie okres przejściowy, czyli będziecie po prostu teraz napierdalać, czy będziecie teraz po prostu napierdalać ostro przez na przykład 3 lata, żeby potem mieć zajebiste życie. Ale w czasie tego okresu próbnego, tak jednak nie próbnego, przygotowawczego, przejściowego, nie musimy tylko napierdalać, możemy po prostu zamiast 3 lat zrobić 4, ale luźniejsze po prostu, gdzie będziemy też od czasu do czasu odpuszczać i wychodzić na imprezy ze znajomymi, żeby nic nie zawalić, cieszyć się tym życiem, a jest szansa po prostu, że będziemy tak napierdalać, to to wcześniej wypali. I tyle. I a my będziemy przy okazji dobrze się bawić przy tym, a nie mieć 3 lat na przykład w pizdę, cały czas pracując i nie śpiąc w ogóle, nie wysypiając się i tak dalej. Ktoś lubi takie podejście, ktoś lubi luźniejsze. Ja wolę luźniejsze i w międzyczasie też czuć jakąś tam radość, satysfakcję z tego wszystkiego, że oprócz tego, że pracuję ostro, nie tak bardzo ostro, jakbym mógł, ale mimo wszystko jakaś tam jest ta napierdalanka. Oprócz tego też mimo wszystko sobie żyję jakoś w miarę dobrze, prawda? Także jeżeli wam się podobają takie luźniejsze vlogi, jak już mówiłem, zostawiajcie łapeczkę w górę, subskrypcję i piszcie w komentarzach, czy chcecie tego więcej. I jaki jest mój kolejny problem z tą wagą? To taki, że po prostu jak nie trenuję, to często nie trzymam michy, a tak nie powinno być. Ja ze względu na swoją wagę, jak na przykład zacznę biegać, to mi się potrafi zepsuć kolano. <laughs> Już kiedyś skręciłem raz i teraz mi się to odnawia często. Ja przez to, że na przykład mam skręcone kolano, nie mogę potem uprawiać żadnej aktywności, bo naprawdę boli i nie powinienem wtedy i w ogóle nie powinienem biegać i tak dalej, tylko na spokojnie, więc lubię sobie po prostu wyjść na kroki. I teraz zasada jest taka, że muszę poprawić swoją michę. Teraz skupiam się na tym, żeby poprawić michę i jeść naprawdę dobrze, te kalorie trzymać. I trening spoko, ale to nie jest najważniejsza rzecz w tej chwili, mimo że wracam na boks po krótkiej nieobecności. Teraz najważniejsze jest to, żeby poprawić swoje kalorie, które spożywam w ciągu dnia. To po pierwsze kalorie, a potem zajmiemy się kolejną rzeczą, jak na przykład poprawa makroskładników, mikroskładników i tak dalej. I trening, i wszystko po kolei będziemy poprawiać, bo to leży u mnie mocno, ale najważniejsze są w tym momencie kalorie, bo moja waga jest kurwa za duża, mocno za duża i trzeba to po prostu zredukować, więc najważniejszą rzeczą teraz są kalorie, bo to słodycze były głównym czynnikiem, przez który byłem gruby. Teraz utrzymuję swoją wagę przeważnie i minimalnie idzie w dół, ale czas się naprawdę troszeczkę mocniej pozbywać, więc teraz zajmę się kaloryką. To będzie kolejna moje challenge, na którym się będę skupiał po prostu. A w międzyczasie te słodycze będą dalej kontynuowane, bo to już nie sprawia mi żadnego problemu nie jeść tych słodyczy.